Używali i to kochali.
Wszyscy są mieszkańcami Domu Pomocy Społecznej Kombatant w Legionowie i są artystami.
Pani napisała 11. Poprzebijane, dwa pedały połamane, światła tylne.
Współpracować zaczęli latem tego roku. Motorem napędowym grupy jest znany legionowski malarz Marek Krauss, a w jej skład wchodzi jeszcze jego żona Natalia Pietrzak-Krauss, poetka, i Mieczysław Krzymowski, nazywający siebie słomianym twórcą.
Rower.
Ja robiłem zawsze do pudełka albo tak komuś dać w prezencie to. Pan Marek zobaczył i przyszedł do mnie i mówi, czy byśmy razem nie pracowali. Ja mówię, czemu nie? Zobaczyć można, jak to wyszło.
Obaj artyści prezentują tę samą gałąź sztuki, art brut, czyli tak zwaną sztukę naiwną. Mieczysław Krzymowski wykleja ze słomy budynki, krajobrazy i martwe natury.
Żeby była słoma dobra do roboty, to trzeba ją sparzyć, później prasować i wychodzi taki produkt. I z tego dopiero się te rzeczy ładne robi.
Na takiej podstawie Marek Krauss maluje tak charakterystyczne dla siebie lekko humorystyczne i lekko surrealistyczne obrazy. Niedawno do tego duetu dołączyła świeżo upieczona żona warszawskiego Nikifora, Natalia Pietrzak-Krauss.
Marka obrazy bardzo mnie zainspirowały do pisania. Dały mi odpowiednią motywację. I staram się w tej chwili tematycznie tak układać wiersze, żeby pasowało razem jako całość.
Tam wygodnie zasiadają, smacznie jedzonko wcinają, goloneczkę zamawiają, ogóreczkiem zagryzają, jest schabowy z buraczkami i rolada ze śliwkami. Kurczaki faszerowane, zrazy boczkiem zawijane, paróweczki paprykowe, pulpeciki bardzo zdrowe.
Krytykują jej wiersze, że ona nie jest Szymborską, że nie dostanie Nagrody Nobla, ale zapomnieli, że ona nie pisze po to, żeby zostać drugą Szymborską.
Nie, ja piszę dlatego, że lubię i chcę pokazać innym ludziom, że niepełnosprawni ludzie tacy jak ja też są do czegoś przydatni.
Przydatni.
Że to nie są warzywa, tylko żywe istoty, które czują, myślą, mogą coś stworzyć.
A tym, co stworzą, chcą się dzielić z innymi. Swoje prace grupa prezentowała już m.in. w Warszawie i Przasnyszu, a ostatnio także w Legionowskim Miejskim Ośrodku Kultury. W spotkaniu uczestniczyły dzieci z przedszkola Bajkowy Dom i uczniowie ze szkoły podstawowej w Łajskach. Trio Kraus-Krzymowski-Pietrzak nie tylko pokazało swoje prace, ale też przeprowadziło z dziećmi warsztaty plastyczne.
A to jest płot, a to jest dom, a to jest ten komin, a to jest dym, który pochodzi od tego komina.
Obrazek jest zrobiony z, <clears throat> jakby to powiedzieć, słomki domek. Kolega narysował zwierzęta, kwiaty, ja narysowałem pole, niebo, chmury, słońce. Akcja toczy się na wsi.
Chodziło o to, żeby podobnie narysować jak... Wygląda trochę jak u mojej babci.
A takie wypowiedzi świadczą o tym, że praca z artystami z Kombatanta najwyraźniej działa na wyobraźnię dzieci i jest dla nich całkiem niezłą lekcją nie tylko plastyki.
Spotkania z artystami niepełnosprawnymi, takimi jak pan Kraus i pani Natalia, są bardzo wychowawcze dla dzieci. Nasze dzieci z Bajkowego Domu, jesteśmy takim przedszkolem, gdzie przyjmujemy też dzieci niepełnosprawne. Jesteśmy bardzo za edukacją włączającą i myślę, że dzieci na tym spotkaniu dzisiejszym bardzo dużo skorzystały.
Prace, które podczas spotkania wystawiono w MOK-u, można oglądać do końca października. Dobrą informacją dla wszystkich kolekcjonerów jest to, że wszystkie są na sprzedaż.